Dzisiaj odwiedziliśmy piękny radziecki Antonow AN-24, wąskokadłubowy, turbośmigłowy samolot pasażerski. Kilka katastrof lotniczych na terenie Polski zdecydowanie zniechęciło wszystkich do tych maszyn. AN-24 nie jest produkowany od ponad 40 lat. Ostatni egzemplarz opuścił hale produkcyjne w 1979 roku, ale na tym nie zakończyła się ich przygoda. Jedyne linie na świecie, które jeszcze do niedawna obsługiwały loty samolotem AN-24, były te na Ukrainie. Posiadali oni trzy takie maszyny. Antonowy obsługiwały połączenia międzymiastowe na Ukrainie. Latały m.in. z Kijowa do Lwowa, Odessy i Zaporoża. Ciekawostką jest, że maszyny te mają zakaz lotów na terenie Rosji. Ale zacznijmy wszystko od początku. Pamiętajcie o subie, łapeczce i zapraszam do oglądania.
Siema.
Gdzie lecimy?
Lecimy do samolotu.
Vamos LN Aviones, czyli lecimy do samolotu po hiszpańsku. Co to za auto? A ile osób się podpisuje na nim?
To auto jest długie.
Aha, patrz to. Lincoln?
Nowa Ameryka, zobacz. Na paliwo. Pod rejestracją.
Co na paliwo?
Tu masz.
Co ty gadasz? A to nie jest na gaz przypadkiem? Dotarliśmy właśnie na miejsce, jesteśmy przy pięknym Antonowie AN-24. Był to samolot wykorzystywany w siłach powietrznych Rzeczypospolitej Polskiej. Jednak nie były to zdecydowanie pancerne samoloty, ponieważ świadczy o tym kilka katastrof lotniczych, które one przeżyły. Na przykład 2 kwietnia 1969 roku była jedna z takich katastrof właśnie na terenie Polski. Są to ogólnie radzieckie samoloty, które były potem wycofane z Polski, przez to, że były dość właśnie wadliwe. Co najważniejsze, nie jest to wrak samolotu, ponieważ no, wrak raczej by nie stał tutaj w takim stanie. Zobaczcie, jakie to jest ogromne wszystko, co ten samolot posiada. Ogromne. Teraz już raczej z wiadomych powodów te samoloty nigdzie nie latają, ale jeszcze do niedawna można było je spotkać, jak podróżowały po Ukrainie. Dużo osób nie może uwierzyć, że takie cuda można znaleźć na terenie Polski. Błędnie myślą, że samolot znajduje się w okolicy lotniska na Maderze, ponieważ budzi ono wiele emocji. Mówi się, że jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych lotnisk na świecie. Otóż lotnisko mieści się tuż przy oceanie i pas startowy rozpoczyna się bardzo blisko skarpy. Do tego uznaje się, że pas startowy jest bardzo krótki, chociaż został wydłużony i jego część stoi na betonowych palach. Dodatkowo lądować tutaj mogą tylko odpowiednio przeszkoleni piloci z certyfikatem. Obecny tutaj Antonow pochodzi z 1973 roku, a jego tablica rejestracyjna to jest URBXC. Ten Antonow AN-24 może pomieścić 24 pasażerów. Jego cała długość to jest 23,5 metra, a co najlepsze, rozpiętość tych skrzydeł jest dłuższa niż cała długość samolotu i ma 29 metrów. Samolot jak to samolot, Cudowny, co nie?
Dokładnie.
Cudowny, ale ekipa tutaj była.
Nie jest największy.
No nie jest największy, jest to samolot pasażerski, jednak do największego nie należał. Natomiast, no jak wiemy, nie były to zbyt bezpieczne samoloty i pancerne. Świadczą o tym różne katastrofy, które miały miejsce. Pierwsza z nich miała miejsce, znaczy pierwsza, jedna z pierwszych miała miejsce w 1969 roku 2 kwietnia w Polsce. W tym wypadku, w tej katastrofie zginęły 53 osoby. Jeszcze w tym samym roku doszło do jeszcze jednej katastrofy z tym samolotem. Nie jestem dokładnie, ale też z Antonowem AN-24. W tym samym roku właśnie, tak jak mówiłem, na lotnisku we Wrocławiu była katastrofa podczas lądowania. To jest właśnie to, że podczas lądowania i startu jest największa szansa na jakiś wypadek. Ogólnie podczas lotu jest mała szansa, że coś się stanie z samolotem. A tu jest ogromne wszystko. Co najlepsze, w 1988 roku była jeszcze jedna katastrofa właśnie z Antonowem. W okolicy Rzeszowa było właśnie, stało się to w locie już podobno, ale zginęła tylko jedna osoba podczas tego wypadku. Właśnie tutaj po serii różnych katastrof nasze linie lotnicze LOT wymieniły te Antonowy na nowsze zachodnie samoloty. Został on w to miejsce przywieziony przez Andrzeja Nowaka, czyli tutaj właściciela prawdopodobnie tego ośrodka wypoczynkowego. No i on go przywiózł tutaj z lotniska Okęcie. Samodzielnie. Nie wiadomo czym i jak.